Witam wszystkich serdecznie. Tym razem najwyraźniej zagram z Terranem. Jezu, jak to szybko się wczytało. Tfu, z Terranem oczywiście tak, ale ze złotym Terranem. Hmm. No tak, po, po mojej ostatniej serii przegranych, chociaż poprzedni mecz akurat, haha, udał się wygrać. Mniejsza. W każdym razie. Um, czy on powiedział G L H F? Nie, ja też nie. No, G L H F to podstawa. G G to też podstawa, pamiętajcie. Subskrypcja kanału to jest kolejna podstawa. Bez niej się nie da obejść. No i cóż, zobaczymy co za gościu. Teoretycznie jest ze złota. Co mnie trochę dziwi. Ale to też jest tak, że system rankingowy nie awansuje chyba zawsze ludzi o ligę, tylko awansuje do tej ligi, na której się poziom ustabilizował, tak jakby. Więc jeśli jesteście w złotej i jesteście maczowani z diamentami przez dłuższy czas, to może oznaczać, że po prostu system rozważa przeniesienie was do diamentu od razu, z pominięciem tych tam lig po drodze. Mm, także należy się wtedy cieszyć. Jej! No, gateway będzie opóźniony, bo mam jednego probka za mało, bo nim skautuję. Jak widzicie, dokładnie wtedy, kiedy on wychodzi, to mm, um, to o, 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 ja jestem gotów. Czy jest gaz? Nie ma gazu! Jeee. Nie wiem, czego się cieszę w sumie. Już mi trochę odwala, szczerze mówiąc. Tak myślałem, że on będzie chciał zablokować mnie tutaj. Cały czas nie ma gazu, cały czas nie ma gazu. Wiecie, co to oznacza? No, to oznacza, że moja probka jest zablokowana, ale to mi nie przeszkadza, bo ponieważ trochę w złe miejsce rally point dałem tego, tego. Brak gazu wydaje mi się, że oznacza, że wreszcie będę mógł spróbować. A Marine, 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 jest jakiś addon? Nie może mieć addonu, nie ma gazu przecież, o czym ja mówię. E, więc pewnie będę mógł zrobić Blinkstalkerów wreszcie, jak tylko wezmę coś do gazu wydobywania. Ach, o, jestem słaby w tą gierkę. Tak, ja już sobie darowałem tą probkę. Dwóch Marinesów, spoko. I fast exp ze strony mojego przeciwnika. Gaz, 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 gaz. I chronoboost.
Hmm, starczy już tych probek. O, on wychodził. No to ciekawe.
I am here in shadow. To the shadows. You require my
To nie wygląda dobrze, wiecie? Nie wygląda dobrze. On ma dużo marinesów i robi nimi pusha.
State thy bidding. We are one.
Fuck! <laughs> No ładnie, to zdecydowanie nie wygląda dobrze.
We are.
<laughs> Haha, yeah! Przepraszam, że się tak głupio ucieszyłem, ale... <laughs> A. No, to podpada po Wenchi, pod, to podpada pod When Cheese Fails. To trochę smutne, zupełnie niewyskautowane, zupełnie... Zupełnie w ogóle pff, nic. I wygrałem. Ha. Dobra, to dzięki Wam za uwagę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Koleś rzeczywiście był ze złotej. Ja teoretycznie jestem, a nie, jestem slightly favored i dostałem plus pięć. Ha! Za yy, bonus pula. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, do następnego.